Firmy nieznacznie lepiej oceniają swoją kondycję, ale dalej te oceny są pesymistyczne, także mówimy o mniejszej dozie pesymizmu niż to było przed miesiącem. Firmy mogły ocenić swój stan w takiej skali od 0 do 10, gdzie piątka to była ocena taka neutralna, 0 no to była fatalna sytuacja, a 10 bardzo dobra. I obecnie ta ocena średnia wśród firm to jest 4,5, także to jest nieznacznie poniżej takiej neutralnej. Dalej jesteśmy w obszarze pesymizmu i jest to lepiej niż przed miesiącem, bo przed miesiącem ta ocena wynosiła 3,6, także jest lekka poprawa, ale dalej dominują firmy, które źle oceniają swoją sytuację. Takich firm jest prawie 42%, ale jest to poprawa, bo przed miesiącem było to 55%. Także jest pewna nadzieja, że firmy po oswojeniu się z tą sytuacją, z epidemią, po uzyskaniu informacji, jakie instrumenty są dostępne, nieco złagodziły swój pesymizm, ale pamiętajmy, to jest nadal pesymizm. Zapytaliśmy również firmy o to, jakich instrumentów im brakuje. I tutaj na przykład bardzo często wymienianym, najczęściej instrumentem jest uwolnienie środków na rachunkach VAT. Mamy tak zwany split payment, rachunki wydzielone. Firmy nie mają pełnej swobody korzystania z tych pieniędzy, mimo że są ich właścicielem, bo one funkcjonują w obiegu gospodarczym firmy i firmy chcą uwolnienia, żeby móc korzystać w tym momencie, bo to też jest płynność, tak? Ona jest zamrożona jedynie na płatności związane z podatkami, składkami, a szczególnie z VAT-em, a mogłyby być wydane na jakby uruchomienie płynności w zakresie wynagrodzeń czy pokrywania kosztów innych usług. I tutaj ten instrument naprawdę firmy wskazują, że jest potrzebny. Z naszych badań wynika również, że firmy gorzej oceniają stan całej gospodarki. O ile ten pesymizm nieco złagodniał w stosunku do własnej oceny, to w przypadku oceny stanu całej gospodarki on jest na podobnym poziomie jak w kwietniu. Ta średnia ocena jest około 3 w skali od 0 do 10, podczas gdy sytuację własną oceniają na 4,5, czyli tu jest pewna różnica. Ale jeżeli też spojrzymy na odsetek firm, które negatywnie oceniają tą sytuację, to w przypadku stanu całej gospodarki to jest 3/4. 3/4 firm ocenia negatywnie stan gospodarki w porównaniu do około 42%, jeżeli chodzi o własną sytuację. Także boimy się o stan gospodarki i chyba firmy już akceptują i boją się tego, że będzie w Polsce recesja.